Cześć, ja jestem Marlena i w dzisiejszym odcinku przedstawię, co można kupić mężczyźnie niezależnie od jego zainteresowań. Znajdziecie tutaj praktyczne urządzenia, technologiczne nowinki i relaksujące gadżety. Co więcej, wiele z tych prezentów jest na tyle uniwersalnych, że z powodzeniem mogą cieszyć także kobiety. Nieważne, czy szukacie czegoś dla swojego brata, partnera, taty czy przyjaciela, w tym zestawieniu każdy znajdzie coś wyjątkowego. Zainspirujcie się, a jeśli lubicie oglądać takie filmy o tematyce AGD, testów, recenzji czy właśnie zestawień, to zachęcam do subskrypcji. Prezent numer 1. Szczoteczka soniczna. Zestaw Oclean X Ultra. Cena około 549 zł. Jest wyposażona w kilka trybów pracy, np. wybielanie, delikatne czyszczenie i masaż dziąseł. Osiąga do 84 tysięcy ruchów na minutę, co zapewnia wyjątkowo skuteczne usuwanie płytki nazębnej. Wodoszczelność IPX7, możliwość ustawienia spersonalizowanego programu, raport jakości mycia na szczoteczce, w zestawie etui ładujące, uchwyt i 3 końcówki, idealna na podróż. Dlaczego warto? To szczoteczka premium, która łączy świetny design z wysoką skutecznością. W tej cenie to jeden z najlepszych zestawów na rynku. Dla kogo? Dla mężczyzny dbającego o zdrowie i wygląd, który lubi nowoczesne rozwiązania. Prezent numer 2. Golarka Philips Multigroom Seria 9000. Cena około 400 zł. Posiada 15 elementów w zestawie do twarzy, głowy i całego ciała. Akumulator zapewnia 2 godziny pracy na jednym ładowaniu. Wodoodporność pozwala na używanie pod prysznicem i wygodne mycie urządzenia. Dlaczego warto? To wszechstronny zestaw do pielęgnacji, który w swojej kategorii cenowej nie ma sobie równych. Idealny stosunek jakości do ceny. Dla kogo? Dla mężczyzny, który chce wyglądać schludnie i ceni sobie wygodę w pielęgnacji. Prezent numer 3. Masaż karku SKG G7 Pro-fold. Cena około 799 zł. Posiada wiele trybów masażu i funkcję podgrzewania, które rozluźniają spięte mięśnie. Składana konstrukcja ułatwia przenoszenie, sprawdzi się w domu, w biurze i w podróży. Elektrostymulacja TENS i MS. Dlaczego warto? To idealne urządzenie dla osób zestresowanych lub spędzających dużo czasu przed komputerem. Dla kogo? Dla mężczyzny, który potrzebuje chwili relaksu po ciężkim dniu. Sama mam ten masażer i recenzja jest na kanale. Prezent numer 4. Klawiatura Logitech MX Keys S. Cena około 429 zł. Wyjątkowo cicha i precyzyjna. Z wygodnym podświetleniem automatycznie dostosowującym się do oświetlenia w pomieszczeniu. Obsługuje wiele urządzeń jednocześnie. Można przełączać się między laptopami jednym przyciskiem. Solidna konstrukcja i świetny design. Dlaczego warto? Idealna dla osób pracujących zdalnie. W tej cenie trudno o lepszą klawiaturę premium. Dla kogo? Dla profesjonalistów i fanów ergonomicznych rozwiązań.
Prezent numer 5. Powerbank Baseus Magnetic Mini. Cena około 239 zł. Jest to kompaktowy, magnetyczny powerbank z szybkim ładowaniem, moc 20 W, pojemność 20 000 mAh, pozwala na kilkukrotne ładowanie smartfona, kompatybilny z technologią MagSafe, idealny dla użytkowników iPhone'ów. Dlaczego warto? Świetny w podróży i codziennym użytkowaniu, niezawodny i przystępny cenowo. Dla kogo? Dla aktywnych mężczyzn, którzy zawsze potrzebują energii na wyciągnięcie ręki. Sama z tego powerbanka korzystam i jest naprawdę fajny. Prezent numer 6. Lokalizator Apple AirTag. Cena około 125 zł za sztukę. Precyzyjne odnajdywanie zagubionych przedmiotów, działa w ramach ekosystemu Apple, umożliwiając łatwe lokalizowanie kluczy, portfela czy plecaka. Wodoodporna i wytrzymała konstrukcja. Dlaczego warto? Małe, ale niezwykle praktyczne urządzenie, które potrafi uratować dzień. Dla kogo? Dla zapominalskich lub osób, które często coś gubią. Sama z tego korzystam, na przykład mam wrzucony do plecaka podczas podróży. Prezent numer 7. Gimbal DJI Osmo Mobile 6. Cena około 469 zł. Jest to stabilizator do smartfonów, idealny do nagrywania filmów i vlogów, łatwy w obsłudze, z funkcjami automatycznego śledzenia obiektów i efektami przejść, lekki i poręczny, zmieści się w każdej torbie. Dlaczego warto? Świetne narzędzie dla początkujących twórców wideo i miłośników fotografii. Dla kogo? Dla kreatywnych mężczyzn, którzy chcą rozwijać swoje pasje. Prezent numer 8. Stacja ładująca Alu MagCharger 3 w 1. Cena około 199 zł. Umożliwia jednoczesne ładowanie iPhone'a, Apple Watcha i AirPodsów, minimalistyczny, nowoczesny design pasujący do każdego wnętrza, bezprzewodowa technologia ładowania QI. Dlaczego warto? Idealny prezent dla fan Apple, który chce mieć wszystkie swoje urządzenia w jednym miejscu. Dla kogo? Dla mężczyzn ceniących porządek i funkcjonalność. Sama korzystam z tej ładowarki i spisuje się rewelacyjnie. Prezent numer 9. Wideorejestrator 70mai A800S plus Rc06. Cena około 699 zł. Nagrywa w jakości 4K z szerokim kątem widzenia 130 stopni, wyposażony w moduł GPS, który rejestruje prędkość i trasę pojazdu. Zawiera kamerę tylną Rc06, idealna do monitorowania całego otoczenia. Dlaczego warto? To jeden z najlepszych wideorejestratorów w tej kategorii cenowej. Wysoka jakość obrazu i niezawodność. Dla kogo? Dla każdego kierowcy, który chce zadbać o bezpieczeństwo na drodze. Dokładnie ten wideorejestrator jest w naszym samochodzie i nie mamy do niego zastrzeżeń. Prezent numer 10. Młynek do kawy De'Longhi KG79. Cena około 230 zł. Jest to młynek żarnowy o mocy 110 W, zapewniający równomierne mielenie ziaren. Regulacja grubości mielenia od drobnego espresso po grubo mieloną kawę do French Pressa. Zintegrowany pojemnik na zmieloną kawę na 12 filiżanek. Dlaczego warto?
Idealny dla kawoszy, którzy cenią świeżo mielone ziarna, niewielka cena za wyższy poziom smaku. Dla kogo? Dla miłośników dobrej kawy i domowych baristów. Mam nadzieję, że to zestawienie pomoże Wam w wyborze prezentu, a jeśli wciąż szukacie inspiracji, to koniecznie zajrzyjcie do mojego wcześniejszego filmu o 10 najlepszych prezentach dla niej na święta. Znajdziecie tam mnóstwo pomysłów, które spokojnie mogą również trafić w męskie gusta. Dajcie znać, czy moje propozycje były ciekawe i co jeszcze mogłoby się na takiej liście znaleźć. W tym odcinku to wszystko. Jeśli dotarliście do końca i podobał Wam się ten film, to będzie mi bardzo miło. Za łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia. Cześć!